Mojego obecnego gościa chyba nie trzeba przedstawiać. Ze mną jest Jurek Owsiak. Witam Cię, Jerzy.
Cześć, siema, witam.
Jurku, powiedz mi, co zmieniło się w dzisiejszych eliminacjach, w obecnych eliminacjach od tych zeszłorocznych? Bo coś się zmieniło.
Tak? <laughs> Nie, ja myślę, że w ogóle one się ukonstytuowały, czyli wreszcie mówimy, nie tylko słuchamy płyt, ale chcemy posłuchać kapelę na żywo, które później jadą nawet kilkaset kilometrów, żeby dojechać do miejsca, gdzie ich słuchamy. To jest dla mnie po prostu niezwykle ważne. Ważnym jest to, że zespoły mogą poczuć, że muszą zobaczyć, muszą nam pokazać to, co ewentualnie pokażą na ogromnej scenie, na największej scenie świata, bo tak się wydarzyło z przystankiem Woodstock, a więc muszą grać na maksa. To jest niezwykle istotne. A myślę też na końcu, że takie klubowe granie w ogóle powinno się rozwinąć w Polsce. W Polsce jest 700 zespołów. Od razu dam trochę takiego kropli dziegciu, że z tych 700 kapel 600 gra po prostu słabo. Tak sobie gra. Ludzie piszą do nas, gramy jak? Po co tak piszecie? No grajcie swoją muzę, a nie jak. W Polsce coś chyba nie styka, jeżeli chodzi z edukacją muzyczną. Jest słabowicie, ludzie się nie uczą. Ja jeszcze się uczyłem muzyki w szkole podstawowej, a teraz jest tak, że mamy 700 płyt i tak naprawdę, mówiąc brutalnie, pozostaje nam później 100. Z tego wybieramy 36. Mieliśmy wybrać 40 zespołów, a wybraliśmy 36. W związku z tym, żeby nie słodzić, no to istotnie jest coś niedobrego, że młodzi Polacy grają, chcą grać, chcą uprawiać muzykę, ale jakby nie szukają w takich rejonach własnych, prywatnych, tylko bardziej szukają w takich rejonach, które sami słyszą. Czyli to, co podaje radio, co podaje telewizja, co słuchają z płyt, a więc się próbują jakby ukonstytuować w tym, co jest na świecie, zamiast wymyślać coś zupełnie nowego. Także ja tylko tak mówię w tym momencie tak brutalnie, że nie jest to jakby najwyższa marka w ogóle polskiej twórczości, takiej muzycznej, codziennej. Ale to, co wybieramy, to wydaje nam się, że to jest ta muza, którą staramy się ocenić jak najlepiej. Zespół Enej, który...
No właśnie, to chciałam powiedzieć, że...
Właśnie, tak. <laughs> Zespół Enej, który zagrał w zeszłym roku jako zespół, który przeszedł tą całą drogę, czyli przysłał płytę, myśmy jej posłuchali, zaprosiliśmy ich na eliminację, przeszli te eliminacje. Teraz święcą triumfy, które mogą być bardzo różne. Może to być coś trwałego, może być coś to krótkotrwałego. Artyści muszą wiedzieć, że przez cały czas muszą prowokować, muszą coś robić. Nie można usiąść na laurach, to jest po prostu najgorsze, co może być. I znamy mnóstwo artystów, którzy zabłysnęli po prostu na chwilę. Przystanek Woodstock nie jest może trampoliną taką do sukcesu, to jest zupełnie coś innego, ale jeżeli spowodujemy przez te właśnie przeglądy, teraz jesteśmy nad morzem, tydzień temu byliśmy w Katowicach, że spowodujemy, że zaczniemy taki ruch w biznesie muzycznym, to super, no to będziemy się tu wszyscy cieszyli. Dzisiejsza pierwsza kapela bluesowa, mieliśmy różne uwagi, facet powinien się trochę inaczej poruszać, Andrzej Puczyński mi dał tam sójkę w bok, mówi, ty, on z tym głosem powinien coś porobić, bo ma dobry głos. Czyli to jest, ludzie powinni oglądać, powinni inwestować w to, powinni dawać im jakieś plany na przyszłość, żeby się coś z tym ruszyło.
Czyli jednym słowem więcej edukacji,
Edukacja takiej codziennej, no.
bo ja mam wrażenie, że to jest trochę takiego brzdąkania w domu, nauczyłem się kilku tam taktów czy coś i teraz...
Dokładnie, często jest tak. Dokładnie jest tak, że uczymy się w domu, gramy, jesteśmy samoukami, ale nie możemy wyjść spoza ram takiego zamku, który sobie sami stworzyliśmy. Kocham taką muzę, no to w takiej właśnie będę siedział. Ja się wychowałem, nie wiem, na Zeppelinach i podejrzewam, że gdybym grał muzykę, to może ona właśnie byłaby tak jak Led Zeppelin. A my szukamy takich projektów, które są samodzielne. Dzisiaj będzie grała Pampeluna, to jest zespół, który gra i śpiewa, znaczy gra, ale śpiewa po hiszpańsku. I myśmy ich pytali, dlaczego śpiewacie po hiszpańsku? Żeby było inaczej. Te teksty im pisze ktoś, kto zna język hiszpański, oni piszą na polski, po polsku, potem tłumaczą to. I to mi się szalenie podoba. Jest to coś w tym zupełnie innego. Zresztą zagrali na dużej scenie, przeszli taki nawet wręcz typowy los kapel, które nie załapały się na pierwsze eliminacje, załapały się na drugie eliminacje i skutkiem temu było nie tylko granie na dużej scenie, ale także płyta, bo Andrzej Puczyński powiedział, wchodzicie do studia i nagrywamy. Czyli warto jakby iść do przodu, jakby próbować, ale to, co powiedziałaś, edukacja, jest coś w tym. Jest słaba w Polsce edukacja w ogóle muzyczna, muzyczna, taka jak, wiesz, klucz wiolinowy, jak zeszyt do nut, jak w ogóle obeznanie się z muzyką, słuchanie się w muzykę, czy jest to ludowa, czy jest to poważna, cokolwiek. Powinniśmy na tym się mocno pochylić.
Jerzy, czy mógłbyś jeszcze coś powiedzieć na koniec młodym muzykom, którzy wystartują w przyszłym roku?
Trzeba to robić. Absolutnie trzeba to robić. Wszystkie te moje uwagi, które gdzieś tam brutalnie mówią, jaka jest rzeczywistość, w żaden sposób nie mogą was skrępować. W żaden sposób. Trzeba po prostu przysyłać do nas nagrania, trzeba próbować. Pamiętajcie, że największe kapele, Dire Straits została poznana w klubie, The Beatles zostali poznani w klubie. To jest ktoś komuś coś powiedział.
Amy Winehouse.
Właśnie, ktoś komuś coś powiedział, a potem ktoś przyszedł i wysłuchał. W związku z tym my nie jesteśmy producentami, żebyście też wiedzieli. My produkujemy płyty, gdzieś tam na finale może się to możecie to otrzymać, ale nie jesteśmy stacją radiową, popularną, która nagle was wywinduje bardzo, bardzo daleko, ale ten pierwszy moment, żeby się zetknąć z kilkusettysięczną publicznością, to wam właśnie dajemy. Dlatego warto do nas przysyłać nagrania. Warto to, nawet jeżeli odpadniecie, to jeżeli dalej jesteście w muzyce, to róbcie to przez całe życie. Jeżeli ktoś robi na chwilę, to znaczy, że to nie wytrzymało. Ale róbcie to i na końcu Błagam, nigdy nie piszcie gramy jak. Grajcie jak wy, ale nie grajcie jak ktoś, bo to jakby od razu troszeczkę dyskwalifikuje. Od razu sobie myślimy, wolimy oryginał. No, tak by się na końcu chciało powiedzieć. Gramy jak Linkin Park, to wolimy oryginał. To może nie próbujcie. Grajcie swoją muzykę, ale w ogóle grajcie, sięgajcie po instrumenty, próbujcie, bawcie się tym. To ma być zabawa, to ma być przyjemność. Jeżeli przyjdzie profesja, muzyka, to też wam mówię, że jest to ciężkie, stresujące, zapadające. Bywa tak, że wasze życie może się bardzo wlecieć do góry, ale także możecie spaść na dół. W związku z tym ostrożnie z tak zwaną karierą. Ale grać trzeba i po prostu śpiewać dla wszystkich innych, nawet jeżeli to będzie 100 lat, tylko nie fałszujcie.
Czyli promujcie polską, dobrą muzykę.
Absolutnie dobrą polską muzykę, Poland Rock, Pol and Rock, czyli właśnie o tym mówimy. I w takich fantastycznym krajobrazie, jak tutaj jest, czyli morze, czyli Bałtyk, czyli Sopot, czyli plaża, słuchanie tej muzyki. O właśnie, słyszycie już teraz? O, coś tu jest chyba reggae, to jest jak? O, no to właśnie zaraz lecimy. Jestem w komisji, bardzo się z tego cieszę. Nigdy nie myślałem w życiu, że będę oceniał cudzą muzę, bo to jest zawsze trudne, ale wybaczcie, jeżeli kogoś pominiemy, a kogoś nagrodzimy. Trzeba po prostu grać.
Dziękuję Ci bardzo.
Dziękuję Ci bardzo.